Hej, witam was bardzo serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z gry SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake. Dawno nie grałam, tak szczerze. Jakby ktoś mnie chciał zapytać. Tydzień minimum? No ostatnio, żebym nagrała, nie wiem, z trzy odcinki, a że akurat e, odcinki są właśnie co drugi dzień. Tak akurat zdarzyło się, że mam właśnie... Dawno nie nagrywałam. Bo sobie tak mówię, nagrałam parę. Na, na, święte, do świę, na świętego spokoju, do świętego spokoju? Jakoś się to tak mówi. Więc no okej, spoko.
Słodka i lepka.
Ciekawe, czy, czy zapo- nie zapomnę, jak się grało. Nie no, chyba raczej nie. Ech. Tak średniawo się chyba ten SpongeBob ogląda, póki co. Myślałam, że trochę bardziej będzie, no bo pierwsza część była też u mnie, no to myślałam, że bardziej będą ludzie chętni na, na SpongeBoba, bo, no bo nowa gra i tak dalej.
O, proszę!
Niestety nie. No ale trudno, mi się dobrze gra, więc... Więc ja sobie zagram. Aha, to tego pewnie teraz nie zrobię, bo to potrzebuję czegoś. Haka potrzebuję pewnie temu, żeby przyciągnąć ten i kopnąć. Chyba, że powinnam dać radę, nie sądzę.
Patrzcie na mnie!
No właśnie. Zablokowany jest. No okej, no dobra. Idziemy dalej w takim razie.
Wystarczy odrobina.
No wiadomo, potem to będzie miało sens.
Hej, e, panie... E, panie Sponge!
Sponge.
E, tędy, tędy proszę, szybciej! Co ty tu jeszcze robisz? Proszę, udaj się do wyjścia, albo zostanę zwolniona. Reżyser na ciebie czeka.
Mhm.
Co? Jak udało ci się dotrzeć tu tak szybko?
Musiała wepchnąć się w kolejkę, Patryku.
<laughs> Lecieć, teleportować się.
Szczęściara!
Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy. Jaki ten... Jaka ta miejscówka będzie?
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
A mogę na górę wejść? Ja bym chciała na górę. A, więcej, większy obszar jakiś taki ma? SpongeBob? Tak trochę.
Słodka i lepka.
No nie, no to jest unik. To już wiemy. O kurcze. Wow. Jak z wanny dostanę, to tylko roz. Jakie muskle.
O rany, to jest dopiero kawał galarety.
Póki jest w tej klatce, nic ci nie grozi.
No póki jest, a póki nie będzie, to zaraz będzie ała. Dobra, na razie nie. Na razie pozbieramy resztę. Myślałam, że tam na górę gdzieś można było jeszcze wejść, ale nie. Nie tam na górę. O, hop. Tutaj. Bo więcej się nie da. Nie, nie sądzę, żeby...
Ja latam!
Dobra. Ja skaczę. Może być? Ja latam. No tędy nie przejdę, więc chcę iść tędy. Tylko kusi mnie, żeby roz... rozwalić te, te tiki, ale nie mogę, bo potem nie wejdę z powrotem.
O proszę!
Niestety. Że jak tych ochroniarzy tam nie będzie, to może potem będzie można? O kurde. Jejku, myślałam, że już ten jest niewidzialny. A to można ten? Można. Jejku, a po co bym miała tam wchodzić? I hops. I tiki, chodźcie. I kolejny hops. Bo tu woda jest w ogóle. Dobra. Zbieram najpierw górę sobie ładnie.
O proszę!
Nie, udało mi się z tym zajść. Prawie. Ale nie, to jest wejście, to spoko. Mhm, to można zmienić? Nie. Nie. Ciekawe, czy będzie można zmienić postać. Chyba nie, ale pewności nie mam. Nie dojdą nam te inne postacie, ten, ten, nie wiem, Sandy. Sandy była w poprzedniej części, można było nim grać, a tu tak średnio. No Patryk jest ten latający dywan, jasne. Balon. Więc chyba raczej Patrykiem nie zagram. Coś mi się wydaje. Znaczy, takie, takie, no, takie, no. Nie wiem, czy to był pomysł.
Lepka i lepka.
Jak tak mieli napisaną grę, no to tak mieli, no miało być fajne. Znaczy jest fajne, nie powiem, że nie jest. Bo gra jest zacna, fajna. Taka dla mnie, dla dziecka. A, ten. O Jezu.
A tędy wejdę, jak myślicie? Dobra, dam radę. Pewnie będziemy walczyć z tym przeciwnikiem, nie?
Musimy jakoś otworzyć te drzwi.
O, widzę guzik. Jest w klatce obok tego kolesia.
<laughs>
Masz na myśli tego wielkiego, wrednego kolesia, który cały czas się na nas gapi?
Tego bab... Tego... Tego babo chłopa?
Świetnie.
M M B B. Ohoho. Nie znam żadnego M M, ale B B znam. Haha. O panie. O panie, jak mi zapędzili.
Au, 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 au!
Ała, ała, to boli pa...
Wystarczy odrobina.
Znajdź reżysera. Aha, czyli to się męczy. <laughs> Oj, oj, oj. Dobra. No chodź, pomachaj tym żelazkiem. Wanna to jest nie żelazko. No, cho no chodź. Hono, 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 hono. I zmęczyłeś się. No, spoko. Spoko, może być. Dobra, mogę już? Mogę. Jej, dziękuję. Możemy iść dalej, tu więcej nie ma nic. No. Tiki.
Popatrz na te kamery. I tamte kamery. O, ten facet ma nawet słuchawki.
I wszystkie kamery. <laughs>
Musieliśmy przenieść się do odległej przyszłości.
To chyba po prostu plan filmowy, Patryku.
Wow. Słuchawki ma.
Aha. No to gdzie jest Barobus?
Checkpoint.
Jestem głodny.
Parowóz. <laughs> A ja wyjątkowo nie. Jestem głodna. Raz na sto lat. Dobra. Pozbierajmy wszystko. <laughs> Trafiłaś. Zajebiście. Aha, z tego też są te żelki. I ja dalej powiem, że to są żelki. A nie jakieś bąbelki czy
Widzę, że się spóźniłeś. A teraz na pozycję.
Van Hammerschmidt.
Skalmar jest reżyserem?
On ma wizję, SpongeBob.
Ja też. Ale nikt nie, nie słucha.
Hop.
Eee! Nie wypadło z ciebie, szkoda. Tłówka. Spaghetti. Mhm. Dawno nie jadłam spaghetti. Czego ty dawno nie jadłaś? Zacznijmy od tego. <laughs> Wszystkiego. Pizzy. Frytek.
Pizza z tłustego kraba to pizza dla ciebie i dla mnie.
Jak to się rzucało?
Broń się!
Pewnie nie w tym momencie. No właśnie, trzeba poczekać. Żeby tam na górę, wiecie, wskoczyć. Jak zbieramy wszystko, to prawie wszystko. <laughs> Prawie wszystko. O, teraz by można było. Nie, nie teraz, bo się odsunęło właśnie. <laughs> Uj, tam są tiki. Obe. Ja jak chcieć. O i teraz. Oj, ale fuks, prawie. No i co, to są tylko ten kamienny i wybuchowe, żeby...
Słodka i lepka.
Jej trafiłam. Raz na sto lat trafię w coś. Aha. Dobra, tu, no. Bum.
Wystarczy odrobina.
O. Pozbieram sobie, wiecie, wszystko.
Ten film to będzie niezły gniot.
No, raczej. <laughs> Dobra, jeszcze tu. Ojej, oj, panie.
Patrzcie na mnie! Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Dobra. Jestem. Mam cię uderzyć. <laughs> No i leży. Ale jestem. Panie reżyserze, jestem.
Jakimże to aktorem uraczyły mnie te z agencji.
<laughs> Odkus delfina.
Obiecałem im sztukę. I tak mi odpłacają?
No. A?
Domagałem się bohatera, nie jakiegoś piankowego pokurcza.
Oj ty.
Skurczyłeś się, bo za długo moczyłeś się w wannie?
Nie, nie mam wanny.
Ha.
Nie.
Serwus, panie reżyserze. Jestem SpongeBob.
Nie poznaję cię wcale.
Zdjęcia zaczynają się za dziewięć, osiem, siedem, niedługo.
Niedługo.
Czy ci pozbawieni kultury plebejusze od castingu nie są w stanie pojąć, że ja
Mam wizję. <laughs>
pozwalam im być częścią czegoś, co z pewnością zostanie obwołane największą filmową sensacją, jaka kiedykolwiek pojawiła się na morzu?
A nie pod morzem? Pod, wod pod wodą, pod morzem też.
Ale nie upadaj na duchu. Wciąż mam dość talentu, żeby zrobić z ciebie narzędzie niszczycielskiego piękna.
No.
O, ekstra!
W tej scenie musisz przedzierać się przez ulice opanowane przez gangi.
Ciekawe, czy będą bossowie.
I nie wychodź z kadru.
Póki co na razie nie.
I akcja!
Mm-hmm. O, proszę!
A, takie z boku. Takie boczne. A, na czas to jest. A, halo. Nie trafię. Boczne bieganie. Ła, ła.
Słodka i lepka.
O, spoko. A, tego nie muszę rozwalić. Halo, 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 halo.
Po prostu pokonaj te galaretki.
Żelki wypadają. Juhu. Brzmi jak dziecko, bo jestem. Next. O, majtki.
A, koniec z odpa- Słodka i lepka.
Ej, tam kuleczki. Co mnie za... Kadr mnie zjadł. Oż ty... <gasps> Nie! No nie! No, no i wszystko... No nie, zapomnijcie, że tam coś jest.
Jakimże to...
Kuźwa, przeskipuję to.
To ekstra!
W tej scenie musisz prze...
Pominę to, wiecie.
I akcja!
Trochę to za szybko w pewnych momentach idzie, wiecie.
O, proszę!
Bo ja chcę pozbierać. Nie, i tak zepsułam, bo nie pozbierałam wszystkiego. A tam było. Jestem zła. Trochę.
Blo, ha!
Ale dawać kuleczki.
Po prostu pokonaj te galaretki.
Na razie póki co, okej.
Nie dziękuję!
Ja w ogóle trafić nie mogę.
Słodka i lepka.
Chyba najlepiej jest, wiecie, wyprzedzać. Być.
A, koniec z odparzeniami.
Być. No i... <clears throat> I dupeczka.
Hop. Patrzcie na mnie!
Da się tam... <gasps> Nie da się! To po co to, to tam jest? Kurde. Wow. Pięknie. Pięknie. Wow, ta gra mnie nie lubi. <laughs>
Słodka i lepka.
No dobra, no nie, nie uzbieram wszystkiego.
Jakimże to aktorem w tej scenie musisz...
Szkoda.
I akcja!
Ja niestety lubię zbierać wszystko i to będzie boleć.
Nigdy. Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Trochę też można się pomylić, w którą stronę się idzie, jak się zapatrzy na jakiś inny kąt.
Nie bierz tego do siebie.
Nie będziecie patrzeć jaką głębię czy coś. Znaczy nie, to się chyba inaczej nazywa.
Po prostu pokonaj te galaretki.
Uuu, jeszcze więcej galaretki. Przynajmniej nie pluję na
No przy tym nie wiedziałam, gdzie trafić. No to to już przesadzili trochę, bo myślałam, że w tamtą stronę można iść, a tu nie można.
O, proszę!
Tu też, albo właśnie góra, albo dół. To się zdecydujcie.
O, proszę!
No i co? I to były tiki, no i tiki-taki. No i za szybko to idzie teraz, patrzcie znowu. No nic, no nie pozbieram wszystkiego tak, co chcę pozbierać. No nic na to nie poradzę. Przykro mi.
Auć!
Ała!
I zrób to szybciej!
Kurde! Jejku! Chciałam się podrapać po nosku. <laughs>
Rany, ten reżyser wygląda na bardziej zestresowanego niż Skalmar.
Wow. Tam jest moneta, no chyba kuźwa żartujecie ze mnie. No i ominęłam moneta.
Nie bierz tego do siebie.
Po, mone, moneta. Jakiś... Znaczy jest monet? O, ma,
Szybko pokonaj wrogów, którzy czekali w zasadzce.
A, koniec z odparzeniami.
Nie mamy czasu na wygłupy.
Monet.
Słodka i lepka.
Czy Monet jest malarzem? Wydaje mi się, że tak, ale... Gdzie tam ja i sztuka? No chodź, no bij!
Nie, dziękuję, to ochroni mój zadek.
Co jest kuźwa? To jest zło. Dajesz. Jeszcze raz. Bij.
Nie, dziękuję.
Mhm. No bij.
Nie, dziękuję.
No. No! No kur! No i tak to wygląda. O, głębokość. Nie, to się nie tak nazywa, ale... Ale ja to tak <laughs> nazywam. Ale to było zło.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Tak rozwieź mi się tak, o. Nudów.
Syrenę dostanę, wow, znaczy... <laughs> Co za psy, psy, nowe moce?
Wow, jaka piękna bańka!
Ojejku, zakochałem się.
Chcę ją przekłuć!
Boże, przytulić.
Nie możesz! To niezniszczalna magia powstała dzięki galarecie, którą zbieracie dla mojej... E, naszej sprawy.
Mhm, dla twojej
Cassandro, jesteś pewna, że to tu znajdziemy Sandy?
Portal przeniósł cię tam, gdzie miałeś się znaleźć. Nie opieraj się woli galaretowersum.
galaretowersum. <laughs>
Zamiast tego zbierz ją i przynieś do mnie. Poza tym galareta szepnęła, że wykonałeś jakąś pracę zarobkową?
Co? Gdzie? O której? Nie, ja nic nie wiem.
Czy twoje kanciaste portki nie tęsknią za światłem reflektorów?
Nie mam kanciastych portek. <laughs> Kontynuuj.
Masz rację. Jeśli to jest sposób na uratowanie Sandy i świata, to muszę włożyć w tę rolę całe kanciaste serce. Dzięki, Cassandro.
Czy bez zęby, czy bez spodnie. Nie, nie ma sensu. Lecimy. Checkpoint.
Całe szczęście, że Cassandra nam pomaga. Cóż za bezinteresowna kobieta.
Aha, bez interesu. Jasne.
Słodka i lepka.
Znaczy nie mówię o sobie, mówię o niej, bo to ten... Ona na, narobiła tego tarabanu bajzlu. Jestem grzeczna, o co chodzi? Chyba nie wejdę.
Słodka i lepka.
Co za potworki? Co to ma być? No bum. Bum.
Wystarczy odrobina.
O, jak się złości leci. Chodź.
Ua!
Zapomniałeś już o mnie, co? Tak jak wszyscy. Coś jeszcze nie. No, na razie póki co tak kieruję.
Wystarczy odrobina.
O, tam jest ten. Yy... Spodenki SpongeBoba i Patryka i nie wiem. Tam jeszcze jest. Karate.
Uuu, jeszcze więcej galaretki.
Karate spaghetti. Nie, nie ma tu nic. Staram się jak najwięcej tego porozwalać. O kurde, to jak spadnę, to już do...
Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, Patryk.
Do wody, no właśnie. I wszystko mi się pojawi na... Nie, właśnie. O, spode... Ty! Gdzieś ty mi te spodenki rzuci... No... Chyba kurde kpisz.
A, koniec z odparzeniami.
O, proszę!
Jejku, gdzieś ty mi spodenki rzucił, panie! Nie, dobra, nie idę po te żelki. Nie warto chyba.
Hop.
<laughs> Ale trafiłam. Jeden na samym dole. Pięknie. Aha, i tak muszę ten przelecieć. Aha, no dobra. Na drugą stronę. Dobra.
O, proszę!
O właśnie, o, nauczy się jak te balony rozwalać.
Gdybym chciał zobaczyć biegającego mięczaka, posłuchałbym mojego agenta i reżyserowałbym teraz Wyścigi Mięczaków dwa.
<laughs> Ale ci nie wyjdzie.
To jest film karate! Ale chyba muszę pracować z tym, co mam. Zacznijmy od czegoś prostego. Kop karate!
Op, kup karate. No mamy. A i Y. No okej, no ma sens. Czyli skok i Y. Kop. No.
Zafunduj mu kop karate!
No.
A teraz, żebyś mógł raz na zawsze udowodnić, że potrafisz wcielić się w wielkiego bohatera karatekę, przygotowałem dla ciebie małe wyzwanie. Bieg po dachach miasta.
Dobra. Oj, oj, oj.
A teraz wyważ z kopa te drzwi i jazda!
Mam nadzieję, że nie boczne bieganie, bo...
Powinniśmy, haja, zacząć z wykopem.
A ja. A ja, złota łopatka. No i każda właśnie z tych strojów będzie miała jakąś umiejętność. Kurde, bo zaraz wysadzi mnie. E, dobra, wiecie co, skończymy sobie ten odcinek. W następnym odcinku polecimy na dachy najwyraźniej. Będziemy kopać... Chciałam powiedzieć gryźć, ale nie wiem co właśnie. Więc będziemy kopać, rozwalać przeciwników nową umiejętnością karate kop. <laughs> Cobra Kai albo karateki. E, dobrze, no nic. E, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobał. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło. No a my wkrótce słyszymy się w kolejnym odcinku z gry SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake. E, dzięki. Cześć.